Funny Game. Dzień dobry w dzisiejszym odcinku z gry Among Us, którą gram drugi raz, ponieważ pierwszy raz e, jesteśmy innocentem. Pierwszy raz jak w nią grałem, to zginąłem po jakimś czasie, ale dobrze. Naszą misją jest przetrwanie, więc będę się chciał pilnować. Coś mi nie pasuje ten w... Chociaż dobra. E... Ojoj. Kto zamknął? Słuchajcie widzowie, też są tu oczywiście zdrajca jest jeden, który będzie próbował nas zabić. I myślę, że ja nie będę pierwszy, bo w poprzedniej rundzie tak koleś wykiwał wszystkich, że w sumie została tylko jedna osoba, znaczy zostały dwie osoby. Więc tu można nawet pooszukiwać, bo nawet jest bardzo łatwo kogoś oszukać. Chociaż niezbyt, to zależy od osoby. E, teraz trzeba iść do tam, tu i tu. O nie! O nie, zabił mnie i chyba ja byłem pierwszy. To niech ktoś tam pójdzie. Niech ktoś tam pójdzie. Niech ktoś po mnie weźmie. Ja się napiję. W ogóle wam się nagrywa, więc ja pomijam, zobaczymy się w następnej bitwie. Czy w następnym, nie bitwie, tylko w, nas... tylko w następnym co się stanie. Dobra widzowie, znowu jestem. Yy... Oj. Yy... Dobra. Znowu gramy. Trzeba zniszczyć asteroidy. Jeżeli tutaj kogoś zabiję, to będzie to dla nas... Yy, dobra. Chodź za mną. Oj! Oj, oj! Ten, jak on miał? Yy, to był ten. Yy, Kakuza.
Kto był? Chyba ten... On był chyba. Mhm. Słuchajcie, widzowie, podejrzewam, że on może na mnie Leu w, poleci. Czy on był? Nie, to był chyba tamten, bo widziałem go. Kurczę, musiałbym zobaczyć na nagraniu. Jak Kakuzo, podejrzewam. Bo to chyba on wychodził. Ja bym chodził z kimś, że chodzi, że ktoś ze mną chodzi, a nie na przykład oddzielnie, bo to może się źle skończyć. Szymon. Szymon, proszę nie. Widzowie, to też ja nagrywam bardzo... Chodzi, nagrywam to bardzo... O! Znaleziono. Ciało. E, piszemy. Gdzie? To jest najważniejsze. Widzowie, żeby wiedzieć gdzie. Ym, a jak nie wiadomo gdzie, to kto był? Nie wiem. Przy, dzie- przy dziale. Coś mi nie, coś mi się nie podoba, podejrzewam, że to on. Mm. Szymon zabił? Ej, coś mi nie pasuje właśnie teraz. Kto mógł zabić? Ok. Bo mi się wydaje, że Kaku albo Jarciak może być właśnie tym... No, wiedziałem. Kaku jest zdrajcą albo Jarcia, Jarcia podejrzewam, albo Kaku. Któryś z nich. Bo oni jako jedyni są podejrzani, ona albo on, nie wiem, zrzucili, a on uciekał chyba stamtąd, gdzie ja byłem ostatnim razem. A tego nie lubię. Tego zadania nie lubię. Jarciak, uciekaj ode mnie. Jak podejdziesz, to... Kurczę, on za mną chyba chodzi. Tak? Tak, chodzi za mną. Jarcie, ja, trzeba uciekać. Czyli wiemy, kto jest.
Mm. Nie. Y. Jak on miał? Kaku... To on. Kaku... Kakukas. Kakukas. No dlaczego nie? Kakukas to był. Aj. I teraz on mnie zabije. Albo jego. Nie, Kakus. Nie, to... Przecież to on. Nie. Uciekaj. Kurczę. Mm. I widzowie, właśnie tak przegrywa się w tą grę, bo właśnie pomagają sobie. Mm. Trzeba coś zrobić, żeby tak, żeby nikt tutaj... Bo właśnie on chyba jest, właśnie on tym mordercą, bo jako jedyny chce się pozbyć mnie i nie tylko mnie. Więc podejrzewam, że to on, albo tamten, albo tamten mu pomaga. W sumie też nie wiem. Na pewno co to rusza drzwi. To może być dla mnie utrudnieniem. Dobra. A miałem ten, to na pewno jest ten, bo to on tylko był. On tam tylko był, więc to niemożliwe, żeby... Jak to... O, idzie. Kurczę. Ajajaj. Dobra. Dobra, wszystko poszło. Teraz tu. Mm. Dobra, teraz tam. Wiedziałem, że... To kak, no weźcie no. To był Kakukas. Kaku, Kakuas, tak.
No bo to jako jedyny. Weź mu nie pomagaj, no. Misiek jakiś tu, nie pomagaj mu. Kakuka. No. No i dobrze. I teraz okazuje się, że to nie, że to nie on. O nie, to by było. No wiedziałem, mówiłem. Super, więc ja się z wami żegnam, widzowie. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie na przykład z tego live albo odcinek ze mną, to wpadnijcie na Discorda albo na... Na Discorda albo w komentarzu napiszcie. Ja się z wami żegnam. Oczywiście tu macie mój kanał, to odcinek nie- niedawny, a to odcinek preferowany. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!